Mam na imię Izargo. Jestem jaszczurką, tak zwanym lisgardem. Podróżuję właśnie do miasta zamieszkanego przez ludzi po tym, jak moją rodzimą wioskę napadli bandyci. Chcę wstąpić do wojska, by móc zarobić i obronić moją rodzinę przed niebezpieczeństwami tego świata. A jest ich dużo, za dużo. Nie wiem, czy dam radę.